Otworzył się wam słupek.
Te dwa stały, ten był opuszczony cały czas.
No. No, no.
No i super.
To jest złośliwość przedmiotów martwych.
Tak, witam.
Witam się. Chyba chłodnicę uszkodziło, bo za że płyniesz.
Tak, tak. No.
Dobra, pójdzie, aby mógł łapać to.
Tak, wystarczy.
Przodu to już nie bez problemu.
Pomoc jest potrzebna.
Co się dzieje?
Paznokcia trzeba oderwać.
Koleżance paznokcia trzeba oderwać, bo jej odpada spuch jej palec cały.
Oderwać paznokcie, co wy niepoważne jesteście?
No bo jej odpadł.
No nie, coś trzeba z nim zrobić.
Spuchnięty cały jest palec.
O!
Nie. Ale poczekaj, spokojnie. Skąd wiesz, że trzeba go... To jest twój naturalny, czy ty...
Tak, z tym, z moim odchodzi.
Bo jej odszedł.
Ja wiem, ale posłuchaj mnie uważnie. Paznokieć generalnie, jeżeli ten jest przylepiony do twojego naturalnego, czyli tu w tym miejscu, jeżeli go wyrwiesz, to sobie uszkodzisz macierz.
Ale jej paznokieć, jej naturalny już odchodzi.
Ale i tak tutaj to jest rapa w ogóle, krew, wszystko, ja to już nie mogę wytrzymać, mam cały palec spuchnięty.
Z tego lała i cały jest spuchnięty. Jeszcze ropa się tego leje.
Mhm. Tak, tylko że za tym miejscem, gdzie tu jest, jest macierz, czyli to miejsce, gdzie paznokieć się tworzy. Jeżeli ty teraz sobie go wyrwiesz tutaj, no to jest duże prawdopodobieństwo, że on może rosnąć, to chirurg powinien zrobić, że może rosnąć.
To co ona ma z tym zrobić? Moja matka mówiła, że chirurg.
Wiesz, o co chodzi? A ty próbowałeś go wyrwać już, tak?
Nie no, teraz on sami się odrywa po prostu, bo cały czas zahaczam o coś już.
Ja wiem. Zrobimy inaczej. Ja ci go zamrożę, żeby cię mniej bolał i może ci zrobię opatrunek, który spowoduje, że nie będziesz nim dotykać niczego i nie będzie się drażnił. Wiesz, o co chodzi?
Mhm.
Tak lepiej. Trzeba będzie go wyrwać i odrośnie ci drugi.
Ale nie odrośnie już taki sam chyba paznokieć.
No tego nie wiem, kochana. No, ludziom zrywają paznokcie generalnie. Poczekaj, ja ci zamrożę to, dobra? Założę rękawiczki. Ale żeś wymyśliła z tym <laughs> zrywaniem. Ale co, próbowałyście zrywać tutaj?
Tak, no.
Kto próbował?
Nie ja.
Nie, Wera.
Wera to taka sadystka mała. Znaczy, no nie taka mała, bo już masz, ty masz z 1,70 m wzrostu.
Ponad.
Tak? Ile?
64.
1,74 m, tak? To bardzo wysoka jesteś, jak na 18 lat.
17.
Dobra. Działamy, kochana.
Będzie bolało?
Będzie bolało.
To nie będzie bolało, to wręcz przeciwnie.
Będzie. Będzie szczypało.
Nie.
To na pewno. Mówiłam. Dobrze, że pan ma kask, w razie czego nic panu nie zrobi.
Mary.
Czy się czujesz, że jest zimne?
Tak, czuję.
No, no. Poczekamy jeszcze trochę, jeszcze ci podmrożę to.
Wtedy już paznokieć nie odrośnie.
To chodź, bo oni tam poszli.
No idą tu.
Zastrzyk znieczulający, który spowoduje, że nie będziesz tego czuła i wtedy będzie można ten paznokieć usunąć. A tak to nie ma szans, żebyś ten...
Czyli do chirurga.
Bo koniecznie do chirurga musi dziewczyna pojechać, bo chodzi o to, że jeżeli go źle usuniesz i zdeformujesz macierz, czyli to miejsce wzrostu płytki paznokciowej, to on może później krzywy, zdeformowany rosnąć. Dobra, trzymaj się. No hej.
Dziękuję bardzo.
Zapraszam też na swoje social media, na Facebooka, na Instagrama, na Twittera. Wszędzie tam macie niepublikowane zdjęcia. Możecie zobaczyć, co Borkoś robi, gdy nie jest na patrolu ani na dyżurze w pogotowiu. Gdzie jest jakaś osoba?
Dziecko jest w samochodzie.
Witam serdecznie, nie płacz.
Dziecko,
Spokojnie. Czy dziecko rozumie po polsku?
Nie.
Pan rozumie po polsku?
Oczywiście.
Tak, bo oni byli, a to oni,
Dobra. Czy jest więcej osób poszkodowanych?
Nie, nie, wszystko w porządku.
Cześć.
Tak, oczywiście. To noga jest poszkodowana.
Witam cię serdecznie.
Tak, córka moja.
Coś cię boli? Coś ją boli?
Noga boli.
Która?
Bo ja nie wiem, ona...
Prawa czy lewa?
Sio, a co wie, a sio, to co wie, tak jest?
Spokojnie, tylko czy prawa, czy lewa noga?
Lewa.
Gdzie cię boli ta nóżka? Gdzie? Tłumacz!
Tak.
Gdzie ją boli noga?
O tu boli, ja trzymam, gdzie boli, tak, tu boli, tak.
Tu czy tu? Kolano. O to chodzi. Czy była w pasach, czy nie?
Sio. Była w pasach.
No nie była w pasach, bo uderzyła kolanem o ten.
Nie, ona była w pasach.
Siema. Tutaj masz dziewczynkę.
No.
Prawdopodobnie nie była w pasach, bo ma otarcie na piszczeli, uderzyła o środek fotela, boli ją ta noga. Nie daje się mać. Nie daje się dotknąć. Więcej osób poszkodowanych nie masz, tylko tą dziewczynkę. Czyli jedna osoba.
Znaczy, podjedźmy tutaj do bezpośrednio naszego.
Ona po polsku mówi?
Nie, ojciec tłumaczy. Tylko odwołajcie karetki inne, jeżeli ktoś jedzie.
Ratownik dyżurny, słucham.
Witam serdecznie, ratownik medyczny Marcin Borkowski, Wał Miedzeszyński. Tutaj nie potrzeba więcej karetek. Jest tylko jedna osoba poszkodowana, dziewczynka. Jest już zespół na miejscu pogotowia, także udzielamy tu pomocy.
O, ja zabiorę.
Dziękuję za informację.
Dzięki. Poczekaj, zjedźmy do karetki.
Tak.
Załóżmy wkłucie.
Kłucie przeciwbólowe.
Mordo.
Все,
Trzeba dać szpitalną na kość udową trzaśniętą.
Опа, опа, опа.
To chodź tam już, chodź, chodź, chodź tam już. Ja stabilizuję.
Опа, опа.
Paweł, a ty ten trzeba jej kłucie założyć.
Ja stabilizuję. Nie płacz. Ona jak po polsku nie mówi.
Ogólnie nie.
Powiedz, żeby ten, że będzie wszystko dobrze. Że będzie dobrze.
Dodo, siadek dikdu. Все. Umma dina do.
Dostanie teraz lek przeciwbólowy.
Nic kog lozar bo чи царенц молголор yon dog дигди.
Dobra.
Okej? Машина
Już nie świecę, już spokojnie, spokojnie, easy, easy.
Waż машина карур я.
You speak English?
Дел да я зала чу
A little, okay. Don't cry. We care about you, okay? Don't cry. I speak English with your...
Ja, no, ona mówi po angielsku.
No, no problem. I speak English. We give you injection and after you don't feel pain. Okay? You have problem with leg. This is not problem for us because we are professionals, okay? Don't cry. We give you injection, you go to sleep and you don't feel pain, okay?
Jej to boli, ona mówi, że jej...
Your grandmother?
Nie, tylko siostra taty.
Nie. Aha, okej.
Ona jej to boli, ona boi się wyprostować.
We know, wiemy o tym. Dostała lek przeciwbólowy.
Dobrze.
Teraz dostanie drugi, po którym zaśnie.
Dobrze.
No, będzie dobrze.
Wróć, 698. Tu jest osoba małoletnia, jest dziewczynka, przyjedzie do szpitala.
O, super. Ona sobie pójdzie spać. Tylko żeby było dobrze, żeby monitorować ją.
Ile masz lat?
How old are you? 10 lat. 1 minute you go to sleep. Back off, please. Back off.
Lepiej po polsku, bo ja mówię po polsku.
Nie, nie, przejdź do tyłu.
Dobra.
Bo ja z nią rozmawiam po angielsku i się mi myli, wiesz, o co chodzi.
No, dobra. Mama, umma
Dobra. Tak, i tu się jej wsadzi mordko potem.
Sio.
Daj jakiś gazik, to jej zasłonimy tą rankę.
Sio.
Ona nie jest duża, ale to by tak fajnie wyglądało profesjonalnie bardziej.
Sio, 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 sio. Daj,
Duży chcesz czy taki? Mały, mały, mały.
Au.
daj.
Super.
Napij to co? Cio, umma dina oka, pepu,
Ona sobie ładnie śpi już teraz.
sio. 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 Sio, dudis.
To można posmoknu.
Daj, iść, daj,
Dobra, czyje to jest dziecko?
Moje, moje,
Jego.
Pana.
tak.
To pan będzie pewnie musiał go do szpitala.
Jedna osoba tak.
No pani zostaje, bo jak kierowała to.
A, no.
Zaraz zobaczymy, czy kierowała.
A, to jest.
Z archiwum X.
Dobra, trzymaj. I teraz tak.
Tak,
Dobra. Mordeczko, tutaj jej złapałem.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Wiesz co, poczekaj.
Tu jej wsadzimy taki wałeczek, tylko jeszcze jeden bandaż. Ja polecę jej dalej.
Ale to nie wiem, czy torba nie będzie za duża.
Dasz jeszcze jeden bandaż, kochany?
Bandaż?
Tak, jeszcze jeden elastyczny bandaż, dowiniemy do końca.
Paweł, może ten ciśnienie jest ładne.
Jak saturacja 9,6. Można jej maseczkę będzie z tlenem, wiesz?
Złamana kość, podejrzenie złamania kości udowej.
Dobra. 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 Dobra, teraz ją przypniemy paseczkami dalszymi, tu rączka ten. Dobra, mordki, ja się wycofuję już.
Dzięki ci, Marcin.
Ja dziękuję, mordeczki. No, cześć, cześć.
Też najechaliśmy na to, w rejonie byliśmy, zobaczyliśmy, że na Janosiku się pokazało.
I co?
Na Janosiku zobaczyliśmy, że się pokazało, to pojechaliśmy.
Aha.
My lecimy.
Trzymajcie się, mordeczki.
Dobra,
Szerokości.
Dzięki.
pani wsiada, bo pada deszcz.